Kurde, palnijcie tą brameczkę już.
Seba wyżej, Szymek, Szymek! Wyjdź do gościa, Seba wyżej!
Aj.
Dawaj, dawaj, Frano, jeszcze, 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 jeszcze ciśniemy.
Janek, Janek.
Do niego, Kokol, do niego!
Panowie, musicie to wygrać.
Nie daj się robić.
Brawo, John!
Mm. Jeszcze, jeszcze chłopaki ci.
Frano, jeszcze, jeszcze, jeszcze dawaj. Jeszcze twoja. Teraz, teraz, teraz! Do końca! Tak.
Bo ty tu masz środek.
Brawo, Kiria! Aj, do, do, do,
Wej, aj, kurde.
Brawo, brawo!
Jezu, znowu, Boże. Jakby nie umiał doprowadzić Jasiu.
Teraz, teraz masz szansę.
Teraz masz szansę. Jaka szansa, chłopie? Się tak dzieci nie uczy grać.
Ale kurwa, nie mają długą piłę i
Się musi nabiegać raz, bo kurczę.
Jeszcze, Frano, jeszcze, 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 dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, Frano, leci!
Brawo! No!
No.
Kur!
Ja!
Brawo, brawo, brawo!
Frano, Jan.
Masz Jana, masz Jana, masz Jana, graj Jana.
Jan, Jan.
Brawo!
Zabieraj mu, zabieraj mu!
Jeszcze raz, Johnny!
Kasper!
Brawo, John, brawo.
Brawo, Jasiek!
Do końca!
Janek, krótko.
Powrót, powrót, Franek, powrót!
Pychać, Franek.
Shit. Dawaj, Jasiu, nastawaj. Dawaj, Fran, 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 Fran.
Twoja, twoja, Frano, twoja, Frano!
Dawaj, Frano.
Idź, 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 do końca, do końca, do końca. Brawo, widzisz? Brawo! Jeszcze raz, ale pierwsza piłka, dobrze, dobrze było.
Super. O, tu jest ciepło.
Teraz, chłopaki, teraz, teraz, teraz wasza!
Krótko!
John, twój, twój!
Nie na jeden, nie na jeden.
Dobrze! Idzie! Do końca!
Ej!
Kasper jest!
Sami spróbujemy.
Czerwony.
Zobaczę w ogóle, czy nie.
Do piłki.
Bez zabawy! Frano, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Idź, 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 idź. Brawo, Kiria.
Jedzie. Do końca!
Aj.
Kasper, Kasper, rusz za to!
Nie,
Nie, nie dojdzie. Nie, dojdzie. Zobacz. Brawo, John, brawo, John, brawo, John!
Brawo, Janek! O to chodzi, Jasiu! Plecy!
Idź, Frano, idź, idź! Twoja, Kirio, twoja!
Nie daj się mu obrócić.
Aj. Dawaj, dawaj, Wisła, dawaj!
Będzie nam sprzyjać szczęście czy nie? Plecy, Janek! Dawaj, dawaj, Kirio, dawaj.
Idź! Play, play! Brawo, Kirio.
O.
Macio, dawaj, dawaj, Macio, dawaj, Macio! Do końca! Do końca! Jak to powiedział Paweł? Gdzie ty patrzysz, nie?
Gdzie ty patrzysz?
Grają, grają!
Dawaj, Derek, dawaj.
O, idź, idź, Franek, idź na drugą, idź!
Dawaj, Franio, idź!
Idź, idź do końca! Twoja, twoja, Frano!
Brawo!
Aaaa! Brawo, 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 brawo!
Brawo, Frano, o to chodzi!
Ruszamy się, ruszamy się!
Jeszcze, zaraz się nie udało, zaraz się uda.
Janek, pewnie, pewnie, Jan.
Twoja!
Trzech, no panowie. Ruch, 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 Franio! Co ta...
Kirio! Kirio, powrót, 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 dawaj, dawaj, dawaj!
Patrz, ta piłka, ona jest kartoflem, no dlatego to nie jest ten.
Dawaj, Franek, dawaj! Teraz! Brawo!
Dawaj, Janek. Szeroko, Jaś.
Twoja, Franek, idzie, w trójkę idziecie.
Dawaj, Franiu, skończ to zrób.
Masz Demira, masz Demira! Druga strona cała! Frano!
Janek, jeszcze, jeszcze, Jasiu.
Wracaj, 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 Frano, wracaj! Do obrony!
Dawaj, Janek. Brawo, Jan. Dawaj, dawaj, Demir, dawaj, Demir.
Demir, Demir, Demir! Dawaj, dawaj, Demir!
Skończ.
Teraz, żeby było...
Patrz, Franek.
Masz, masz Kirię! Brawo!
Dawaj, Kiria.
Teraz, Kirio. Kurwa mać.
Za późno.
Ja pierdolę.
Ja!
Dawaj, dawaj, Kirio!
Janek, wejdź.
Dawaj, Demir, dawaj!
Dawaj, Franio, dawaj, dawaj, dawaj.
Co jest? Panie sędzio!
Co?
No co jest, kurwa?
Kartofel jeden.
Idź po linii, idź po linii, Franek.
Dawaj, dawaj.
No teraz, kurwa.
Ja. I będzie wyrzut.
Cofnij, cofnij, Franek, cofnij, cofnij! Twój, nawin go, spokojnie. Teraz. Jebnij, że to synek.
Kurwa. Jak nie wchodzi, to nie wchodzi.
Dawaj, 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 jeszcze minuta!
Jeszcze, jeszcze.
Gramy, gramy!
Janek, twoja.
Leon, Leon, Leon!
Twoja, Frano!
Dawaj, Franek, w tobie nadzieję dzisiaj. Jasiek. Jasiek.
Ruch, ruch, ruch! Demir! Twoja, John! Brawo, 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 John! Szeroko, szeroko! Dawaj, dawaj, Kirill, dawaj!
Super, jedziesz.
Dawaj, Kirill! Brawo!
Dawaj, wchodź, jedziesz.
Dawaj, Kirill, dawaj, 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 dawaj! Slowly, slowly!
Mówię wam, że ta, ta piłka jest tragedia.
Brawo! Idź! Zabieraj.
Brawo. <laughs> Nie, no jak nie wchodzi, to nie wchodzi.
Zadam jeszcze czy nie?
Co? No bo ja wiem.